Punkt pierwszy. Otwarcie obrad. 2. Przyjęcie porządku obrad. 3. Przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji. 4. Sprawozdanie wójta gminy z działalności w okresie międzysesyjnym. 5. Informacja przewodniczącego Rady Gminy z działalności w okresie międzysesyjnym. 6. Podjęcie uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Poświętna 2011-2018. 7. Podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia budżetu gminy na rok 2011. 8. Podjęcie uchwały w sprawie budowy nowego budynku szkoły podstawowej w miejscowości Zabraniec.
Pisane co innego. Ten projekt, który pan teraz nam przedstawił, dostaliśmy 5 minut przed sesją. Nawet nie mieliśmy czasu się przygotować, nawet przeczytać tego nowego projektu.
Czyli proszę Państwa, kto jest z Państwa radnych za przyjęciem zmian do wieloletniej prognozy finansowej? Przeczytam. W załączniku numer 2 do wyżej wymienionego projektu pod tytułem Wykaz przedsięwzięć do wieloletniej prognozy finansowej proponuje się następujące zmiany. Punkt. Wykreślić zdanie budowa strażnicy OSP Turze, budowa strażnicy OSP Turze, wykreślić zadanie budowa strażnicy OSP Turze, dodać zadanie budowa budynku szkoły podstawowej w Zabrańcu.
Dużo zmian jest właśnie w tym budżecie, który w ostatniej chwili.
To będziemy dyskutować w punkcie 7. W objaśnieniach do załącznika numer 2 do wieloletniej prognozy finansowej gminy Poświętne na lata 2011-2018 ostatnie trzy zdania dotyczące zadania budowy OSP Turze oraz planu wodociągowania zastępuje się zdaniami o następującej treści. Cudzysłów objaśnienia i tutaj cytuję te zdania, które będą zastąpione. Cytuję zdania, które wchodzą w zastępowane ostatnie trzy zdania. Na podstawie zaplanowanych środków gmina przystępuje do realizacji inwestycji budowa szkoły podstawowej w Zabrańcu. Na planowane przedsięwzięcie zaplanowano wstępnie środki na lata 2011-2013 w kwocie 965 tysięcy złotych. Z cytatu pozostałe zapisy objaśnień pozostawia się bez zmian. Kto z Państwa, pań, panów radnych jest za podjęciem, za przyjęciem tych zmian? Proszę o podniesienie ręki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem czy dziewięć? 9, 9. Kto jest, 9 za, kto jest przeciw? 6. Wstrzymujących się nie ma, czyli zmiany do projektu wieloletniej prognozy finansowej gminy Poświętne na lata 2001-2018 zostały przyjęte.
Żebyście Państwo wiedzieli, do kogo mieć później pretensje. Komitet jest przeciw.
I te zwiększenia. Dział 801 Oświata i wychowanie, zwiększenie o kwotę 207 tysięcy. Rozdział 801.01 Szkoły podstawowe 201 tysięcy. Paragraf 6050 wydatki inwestycyjne jednostek budżetowych 60 tysięcy. Tu jest budowa szkoły podstawowej w Zabrancu 60 tysięcy. Rozdział 80 113 dowożenie uczniów do szkół. Paragraf 43 300 zakup usług pozostałych 6 tysięcy i tu jest dowożenie wszystkich dzieci z Tułki Dąbrowickiej do gimnazjum w Poświętnem 6 tysięcy.
A reszta wsi?
Dział 900 gospodarka komunalna i ochrona środowiska.
Jestem zbulwersowana tym, że my jako klub radnych, trzy osoby, które nie jesteśmy w żadnym w komisji, nie zostaliśmy poinformowani co do budżetu, co przykładowo, tak, co do zmian budżetu, nie jesteśmy na żadnych sesjach, nie wiemy w ogóle o niczym. Komisja, przepraszam. Pańskim obowiązkiem było powiadomić komisję, powiadomić nas, że będzie szkoła budowana, że będzie że będą jakieś zmiany wprowadzane w budżet. My przychodzimy jak te gapy, dostajemy 5 minut przed sesją program, co mamy z tym zrobić? Jak się przyszykować do tego programu?
Pani Jolu, ja Pani przypominam, że jest Pani radną, Pani pełni funkcję publiczną
A panu
i bardzo bym prosił Panią o zachowywanie się stosownie do funkcji, którą Pani pełni. Bo szczerze mówiąc, no, nie jest moją rolą, żeby Pani uczyć wychowania.
I nic nie mówiło się o remontach, które są. Ja się bardzo cieszę, że remonty Państwo planujecie. Naprawdę zależy mi na tym i chciałabym, żeby jak najwięcej zrobić tych remontów, żeby te szkoły były jak najpiękniejsze, jakie mogą tylko być. Ale nie może znowu i tego też proszę zrozumieć, że naprawdę nie było poruszane na tej komisji oświatowej. Co pan mi przedtem zarzucił, że ja kłamię. Proszę pana, ja nie kłamię, ja się odnosiłam do tej komisji oświatowej, która tutaj na tej sali się odbywała. Nikt nie wspomniał z państwa o sprawie remontów czy budowie szkoły.
Ja mam tylko jedno słówko panu powiem. Ja tak samo mam drogę, która 1,5 kilometra ciągnie się od Rojkowa. Ja mieszkam na końcu, tak jak się na Stróżki jedzie. I u mnie droga wygląda tak samo, myślę, jak u pana.
Tak,
ale wydaje mi się, że przede wszystkim priorytetem to jest remont szkoły, a nie budowa nowej.
Remonty też będą zrobione.
A drogi można wysypać.
Ale mogę ja dokończyć, znowu mi słowo ktoś wchodzi.
Wydaje mi się, że tam więcej osób na końcu drogi mieszka.
Nie chce mi się mówić o remontach szkół, bo przeważnie tu tyle, tu tyle, tu tyle. Proszę Państwa, jest Pani Ela Kruszewska, to jest kierownik referatu oświaty, wie doskonale, że wszystkie remonty, które robiliśmy, robiliśmy z dofinansowaniem, bo inaczej to by było ciężko nam utrzymać te szkoły. Oczywiście 60% budżetu idzie na szkołę, ale proszę Państwa, jest tak, że tych szkół jest bardzo dużo na naszym terenie. I nie jest żadną tajemnicą, że W innych gminach jest to mniej, no bo po prostu polikwidowali. My wyszliśmy naprzeciw tym mieszkańcom i gorzej, lepiej, a utrzymaliśmy te szkoły. No niestety, proszę Państwa, liczba dzieci spada i to, co na przyszłość, okazuje się też mizerne, raczej będzie liczba dzieci dalej spadać, a utrzymanie szkół. Widzicie Państwo, co się w telewizji, w mediach dzieje. Jak ludzie protestują przeciw likwidacji szkół, bo jakieś gminie gdzieś tam jakieś 17 szkół idzie pod młotek. No proszę Państwa, no w tej chwili staraliśmy to utrzymać i oczywiście nie wszędzie dało się wszystkie remonty zrobić, ale na przykład te, co są robione, mam wszystkie dokumenty, proszę zobaczyć, były z dofinansowaniem.
Dobrze, przechodzimy do punktu ósmego. Podjęcie uchwały w sprawie budowy nowego budynku szkoły podstawowej w miejscowości Zabraniec. Teraz tak jest. W sprawie uchwała Rady Gminy Poświętne z dnia 28 lutego 2011 w sprawie budowy nowego budynku szkoły podstawowej w miejscowości Zabraniec. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 litera A ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym Rada Gminy Poświętne uchwala co następuje. Paragraf 1. Mając na uwadze niezadowalający stan techniczny obecnego budynku szkoły podstawowej w Zabrańcu oraz dobro dzieci uczęszczających do tej szkoły, Rada Gminy Poświętne akceptuje wniosek w sprawie budowy nowego budynku szkoły podstawowej w Zabrańcu. Ustęp 2. Nowy budynek szkoły podstawowej w Zabrańcu powstanie na działce stanowiącej teren obecnej szkoły podstawowej w Zabrańcu. Ustęp 3. Nowy budynek szkoły podstawowej wielkością odpowiadać będzie stale rosnącemu zapotrzebowaniu lokalnej społeczności. Ustęp 4. Szczegółowe warunki budowy nowego budynku szkoły podstawowej w Zabrańcu zawarte zostaną w planie budowy oraz kosztorysie inwestorskim przygotowanym na tę okoliczność. Paragraf 2. Zobowiązuje się wójta gminy Poświętne do przygotowania i sporządzenia w roku 2011 gotowej dokumentacji projektowej oraz kosztorysu inwestorskiego budowy nowego budynku szkoły podstawowej w Zabrańcu. Paragraf 3. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Poświętne. Czy ktoś z Państwa ma jakieś wnioski formalne? Znaczy głosować będziemy za albo przeciw, także tutaj.
Moim zdaniem pani przewodniczący powinna być tutaj na sesji obecna może pani dyrektor. I może żeby się wypowiedziała w tej kwestii, bo ona jakby nie było, jest gospodarzem całej tej gminy i ona pewnie wie. Tak jak my, każdy gospodarz wie, co jest w naszym budynku, czy leci, czy kapie, czy to, coś innego. Tak samo i pani dyrektor powinna tu być i przedstawić swoje stanowisko. Z tego, co ja wiem, co żeśmy rozmawiamy z dwoma nauczycielkami, to powiedziały, że ewentualnie dostawienie do góry dwóch sal, ławy dolać, odgrzybić idealny budynek. Nie wiem, co wstąpiło w waszą dziewiątkę. Nie mam zielonego pojęcia, że chcecie stawiać molochy, nie wiem, może seks shopy będziecie robić, kluby, nie wiem, nie mam pojęcia.
Ja panią przyprowadzam do porządku, bo sex shop a szkoła to są dwie różne rzeczy.
Także proszę pana, na moje rozumowanie powinna być pani dyrektor.
To jest bardzo chore rozumowanie pani, jeżeli pani porównuje szkołę do sex shopu.
Nie, nie jest chore. Bo do tej pory fitness jest, no to może później się fitness rozwinie. Nie jest fitness wprowadzony w Zabrańcu? A no to więc o co chodzi dalej?
Proszę Państwa, ja sobie tutaj pozwolę zabrać głos, bo jestem z Zabrańca, więc podnoszenie tego budynku do góry w sytuacji, kiedy kilka lat temu był robiony tam dach, szczerze mówiąc, wyrzucać pieniądze za robiony dach i podnosić to do góry.
A lepiej jest rozwalić do fundamentu?
Nikt nie mówi, że to będzie rozwalone.
No to więc o co chodzi?
Ale to trzeba powiedzieć, co będzie robione.
Ale to tak samo, proszę pana, utrzymanie woli, którą podpisaliśmy dokument na remont tego budynku, też będzie utrzymanie, prawda?
Dopiero budowa, nie rozwalenie.
I jesteśmy za tym, prawda?
Ale my budujemy nowego, a stary można remontować.
Szanowni Państwo, ja tylko powiem jeszcze raz, dopowiem, do rozsądku Państwa się odwołam. Liczba dzieci spada, niestety coraz więcej stoi szkół na terenie pustych. Dziękuję, to tylko.
Ale tutaj tylko z Zabrańca jest przewodniczący rady, a pozostali radni nie są z Zabrańca.
A czy proszę Państwa, to nie znaczy głos w sali, że ja, przewodniczący Rady, jestem z Zabrańca. Ja jestem osobą, która tak naprawdę do gminy Poświętne sprowadziła się 6 lat temu.
A
I proszę Państwa, ja może mam inne spojrzenie na problemy tutaj niż większość ludzi.
nasze dzieci chodziły tyle lat do szkoły, nie narzekały. Nie miały łazienek, nie miały nic, nie miały ogrzewania centralnego, tylko był
Ale proszę Państwa, ja uważam, że tak jak miejscowość Zabraniec, jest to miejscowość, która tak naprawdę jak się wjeżdża z Warszawy, tutaj przez Okuniew, to jest pierwsza miejscowość, która tak naprawdę jest w gminie Poświętne, tak?
To kiedy urząd przenosimy do Zabrańca?
Jakbyście Państwo... I proszę Państwa... Nie, proszę Pani, Pałac Kultury tam jest niepotrzebna budowa. Tam ta miejscowość, zobaczycie, wspomnicie moje Państwo słowa, za chwilę zacznie się bardzo rozbudowywać, bo to są tereny bardzo atrakcyjne.
Ale tam niczego w Zabrańcu nie brakuje. Budynki są eleganckie, wszystko jest, kościół jest,
Proszę.
Ja nie jestem za tym, żeby nie jestem przeciwna w ogóle szkole.
sklepy są.
Ja bym prosiła o jedną rzecz.
Kaufland będzie.
O zaniechanie budowy szkoły, o poprawienie w dobrym standardzie starej szkoły, a część pieniędzy przerzucić, bo tak jak była mowa, na chodnik do Ostrowika. Tam dzieci chodzą. Nie myślicie Państwo o tych dzieciach, jak chodzą szosami bez chodnika? Proszę część pieniędzy przeznaczyć na chodnik w kierunku Ostrowika.
Słyszysz, właśnie
Ale Ostrowik to jest droga powiatowa.
I proszę o zdrowy rozsądek.
Znaczy nie szkodzi, no ale to jest...
Ostrowik to jest droga powiatowa.
Jeszcze jedna sprawa, może ja...
No właśnie.
Nie, to powinno być na papierku.
Dobrze, proszę Państwa, jeżeli nie ma więcej wniosków formalnych.
Ja jeszcze raz proszę o rozsądek. O rozsądek. O zaniechanie budowy tej szkoły, doprowadzić do pewnej kultury i powiedzmy
Proszę Państwa,
Jeszcze jedno słowo. Urzędnicy gminni, nie ciągnijcie do siebie pokazywać klasę, co ja zrobiłem dla gminy. Trzeba od sąsiada rozpocząć budowę. Zobaczyć, jak sąsiad żyje, a nie szkoła stoi, szkoła budowa. W Woli Cykowskiej szkoła była Chyba rozwalają.
Przechodzimy do głosowania w sprawie uchwały Rady Gminy Poświętne z dnia 28 listopada 2011 roku w sprawie budowy nowego budynku szkoły podstawowej w miejscowości Zabraniec. Kto z Państwa radnych i pań radnych jest za przyjęciem tej uchwały, proszę o podniesienie ręki. 9. Kto jest przeciw? 6. Kto się wstrzymał? Nie ma. Więc uchwała numer 5 arabskie łamane 5 rzymskie łamane przez 20 arabskie przez 2011 rok Rady Gminy Poświętne z dnia 28 lutego 2011 w sprawie budowy nowego budynku szkoły podstawowej w miejscowości Zabraniec została przyjęta.
Ja rozumiem, że u nas w Kielczykowiźnie szkołę dawno zabrano. I nikomu nie rozchodziło się, że nasze dzieci pieszą z początku chodziły z Kielczykowizny przez 3 lata do Poświętnego i do Ręczaj. I nie robiliśmy wielkiej afery. A co by chciało, w Zabrańcu by chcieli, nie wiem, no rozumiem, było poprawiana szkoła, był dach robiony. Jeżeli wiedzieliście, czy dana, no nie wiem, pani dyrektor przewidywała, że szkołę trzeba pobudować nową, to po co były remonty robione? Po co tyle pieniędzy było włożone? Panowie, proszę, zastanówcie się i nie mątajcie, bo było jakiś czas spokój i dogadywali się tak radni, jak i wójt, i w ogóle cała rada, więc życzyłabym tego powodzenia, żebyście się nadal dogadywali i nie robili sobie na złość. Dziękuję bardzo.
Gdzie pani dzieci chodzą do szkoły? No dobrze, no i teraz pani, bo ja wiem, że pani jest taka przeciwna, że my zagłosowaliśmy za szkołą w Zabrańcu. Czy jakby u nas szkoła się waliła, dzieci uczyły się w Grzynie...
Ale tam się nie wali, przepraszam bardzo.
Ale jakby, czy pani by wolała, żeby budować straż, czy żeby wybudować u siebie szkołę? Niech mi pani odpowie na to pytanie.
Dobrze. Ja właśnie, wie pan, dokładnie nie wiem, jak wygląda ta szkoła.
No właśnie, a ja byłem.
Ale Ale ja widzę, że tu 9 osób, tak jak zawsze, tylko 9 osób głosuje zawsze.
I co, i ta szkoła się wali? Jak pan może kłamać?
Szkoła się nie
To jest uważam
Wniosek o budowę szkoły.
Proszę pani, tak było.
Był remont, wie pan. Moje dzieci też, może nie dzieci, ja chodziłam, to też strasznych warunków w Międzyleśu. Szkoła była w opłakanym stanie i też mi pan nie powie, w jakich warunkach ja się uczyłam, bo pan się sprowadził do
Dobrze, proszę państwa.